Ja sobie narzucam taki reżim, samodyscyplina, że skupiam się na tym, co mogę zrobić, ponieważ chcę móc coś zrobić. Tak tu jakby ta moja postać, ta konstrukcja moja psychofizyczna, którą dysponuję, tak jakby to była tylko pamięć robocza, zadaniowa. Ja podchodzę do tego zadaniowo. Tą konstrukcję psychofizyczną mam zachować w jako takiej używalności, po to, bo to jest tak jakby mój agent do tego, żeby i świat, i działać. Więc ja celowo redukuję swoją percepcję, staram się nie widzieć tego, na co totalnie nie mam wpływu, bo ja przez pierwsze lata to ja się w ogóle nie byłem w stanie pozbierać. Pozbierać po tym, jak się dowiedziałem, co się dzieje z zwierzętą, ja po prostu no, byłem no, rozwalony, nie wiem, kurczę, czarna rozpacz.
Pomijam.
I ja dlatego teraz po prostu, ja sobie nie pozwalam teraz wiedzieć, ja teraz po prostu skupiam się na tym, co mogę zrobić, chcę dobrze funkcjonować i dlatego ja bym chętnie właśnie gdzieś tam się spotkał. No i mam takie raczej takie, staram się utrzymywać takie dosyć sympatyczne te relacje jakieś tam, jakie tam mam, jakieś kontakty. Staram się tych ludzi lubić i nie myśleć za każdym razem o wszystkim, bo
Tak, no, bo jednak mało jest, nie jest tak dużo jeszcze aż takich bardzo złośliwych ludzi.
tak, dopóki ktoś jest, tak, nie jest złośliwy i ten po prostu, bo tak, dla mnie priorytetem jest utrzymanie tego czegoś, co tu jest, żeby to było w stanie, tak, mówię, tej konstrukcji psychofizycznej, która tutaj jest, tak? Ja się z tym nie utożsamiam, tak? Nie utożsamiam się z...
Czyli nie ma wykluczenia na przykład dla takiej osoby otwartej.
Tak, z mojej strony nie ma. Znaczy, bo też, żeby mieć jakąkolwiek skuteczność, to ja najpierw muszę złapać komunikację, muszę złapać kontakt. Nie taki kontakt bla, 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 monolog, że ten, tylko kontakt, dialog. Muszę złapać z kimś kontakt, żeby w ogóle móc do kogoś dotrzeć. Czyli no ja podchodzę do tego, no można by powiedzieć tak właśnie utylitarnie. Ja sam siebie oddelegowałem gdzieś indziej. Czuję w ogóle duchem, tak ja się w ogóle nie utożsamiam ani ze swoją konstrukcją
Ciałem?
Mhm.
psychiczną, ani z ciałem, tak? Ani z ciałem, ani z psychiką. To nie jestem ja. To jest tak jakby, to jest taka foremeczka, która ma tutaj jakieś zadania do wykonania.
A, no.
Dopóki żyje, to niech działa, ale to nie jestem ja i to coś ma być w stanie funkcjonalnym.
Mhm.
Więc no, ja tak podchodzę do tego. Nie idealizuję związków. I nie wiem, czy w ogóle idealizowanie związków, takie oczekiwanie, że związek to jest Bóg wie co, czy to nie jest w ogóle porażkowe w ogóle jakoś tak.
Ja mam takie bardzo idealistyczne podejście. W sumie ja mam tak, że ja marzę o takiej wiecznej miłości na całe życie, żebyśmy byli razem na całe życie i byli dla siebie najważniejsi i w ogóle. No ja marzę o znalezieniu kogoś takiego, wiesz, i idealnego, takiej bratniej duszy, która by do mnie pasowała.
Aha. Uuu. Ciężka sprawa. To jestem na przeciwnym biegunie, ja wprost przeciwnie, ja tylko patrzę, jak spotkanie z tą osobą, czy kontakt z tą osobą, jak wpływa na moją energię, na mój nastrój. Mnie interesuje tak jakby, jak to wpływa na mnie, a na przykład ja się dziwię, jak na przykład właśnie słyszę dziewczyny tam się burzą, że chłopak je tam zdradził czy coś. Dla mnie idealną postawą jest taka postawa, w której nie obchodzi cię to.
No bo to jest jego sprawa. Jeżeli on, to jest jego sprawa, to jest jego doświadczenie. Mnie interesuje moje doświadczenie. Co ja wyniosłam na przykład ze spotkania z tą osobą, jak to wpłynęło na mnie, a to jeżeli on coś tam doświadcza innego, co on czuje, co czuje druga strona, no to to już jest tak jakby sprawa tej strony. Ja wiem, znaczy to jest moim ideałem, bo to się nie zawsze sprawdza, to nie jest łatwa postawa, ale jest to taka dla mnie postawa idealna.
Czyli na przykład, nie wiem, wybaczyłbyś zdradę?
Nie wybaczyłbym, tylko to w ogóle nie ma prawa być moją sprawą. Nie mam prawa wnikać. Uważam, że każda osoba powinna się skupić na swoim doświadczeniu i tak jakby no nie ma prawa ograniczać tej drugiej strony do wierności.
Ale to w takim razie to nie wiem, czy to można nazwać związkiem. Znaczy, no wiadomo, że są otwarte związki, ale jeśli ci w ogóle nie interesuje, co robi druga osoba, to czy to można nazwać związkiem w ogóle?
To znaczy, to jest takie, wiesz, taka płynna strona, no bo osoby się spotykają, jeżeli chcą, jeżeli są ku sobie, no to znaczy to jest wtedy prawdziwy związek, bo chcą się spotykać, chcą się widzieć, jest im ze sobą dobrze, albo nawet przeżywają miłość i z tym, że to jest takie powiedzmy płynne pomiędzy związkiem a niezwiązkiem.
Nie wiem. No.
Nie ma takiej dla mnie granicy, że jest związek, umawiamy się, że jesteśmy związkiem. Nie, zrywamy, już się umawiamy, że nie jesteśmy związkiem. To jest takie, to jest sztuczne. To jest umowa. Umawiamy się, że jesteśmy.
Monogamia?
Nie, umawiamy się, że nie jesteśmy związkiem. Skoro się umówiliśmy, że jesteśmy związkiem, to masz być wierny.
Monogamia.
No.
Nie, ktoś jest wierny, bo po prostu, bo kocha tę osobę i inne osoby go siłą rzeczy nie interesują.
No. Ale to jak chcesz być w związku bez umawiania się? Znaczy nie, może to... Nie, ja nie za bardzo to rozumiem, ale no jakby każdy ma prawo do swojej koncepcji.
Mhm. Aha. Znaczy w zasadzie tym, co chciałem przekazać tutaj, tak, bo to jest jakaś koncepcja, to jest też wynika z jakiegoś tam mojego doświadczenia, ale to, co chciałem przekazać, to jest to, że czasem zamiast takiego idealistycznego myślenia, troszeczkę może nierealistycznego myślenia o tym, co dla nas może zrobić drugi człowiek albo czym może być związek, warto tak po prostu pomyśleć, jak bardzo potrzebujemy jako jednostki kontaktów z ludźmi. I że izolując się, bo nikt nie spełnia naszych kryteriów, izolując się, wpędzamy się w bardzo niebezpieczny... Bo zobacz, nawet możemy tracić, jako aktywiści możemy tracić skuteczność. Bo żeby... Zobacz, ludzie idą za czymś.
Nie wyjść z domu.
Ja to już kiedyś poruszałem ten temat, powtórzę się. To z dyweganką kiedyś to mówiłem, bo on mówi, dlaczego ludzi tak ciężko jest, co ludźmi kieruje? Ja uważam, że ludzie się kierują popędem i muszą poczuć atrakcyjność czegoś. Muszą spotkać jakąś jedną, drugą atrakcyjną osobę, na przykład z ruchu wegańskiego, żeby się zainteresować weganizmem. No chyba że ktoś jest taki Że naturalnie się zainteresuję zwierzętami, ale bardzo często ludzie za sprawą innych ludzi się czymś interesują i się wkręcają się w coś przez innych ludzi. Czyli my musimy być ultraseksualni i emanować tym seksem, seksapilem, żeby w ogóle mieć jakikolwiek wpływ na otoczenie, na społeczeństwo. Czyli ja nie mogę z czystym sumieniem się odciąć od tej sfery, powiedzmy, seksualnej, romantycznej, jako aktywista wegański. Bo wtedy ja po prostu wiem, intelektualnie wiem, że jestem dupa, a nie kurczę aktywista, że po prostu nic nie zdziałam, na nikogo nie wpłynę.
Ciekawe.
Ja muszę łapać jakiś kontakt.
Znaczy ja nie, ja chętnie posłucham, bo mnie to ciekawi, może jakby ja też zmienię swój sposób myślenia dzięki temu. No. Ja ogólnie jestem bardzo otwarta na inne punkty widzenia, nie?
Ja miałam takie ostatnie przemyślenie właśnie, że nawet jak ktoś ma takie wartości wegańskie, to jeżeli nie ma wokół siebie wegan, to o wiele łatwiej jest nie egzekwować tych wartości, że no dobra, tutaj może sobie kupię raz ser, bo w sumie wszyscy to robią i to jest też takie, właśnie trzeba mieć podejście tylko psychologiczne.
Aha.
A jeżeli chodzi o moje własne doświadczenia w relacjach, to po latach izolacji, kiedy pierwszy raz wchodziłam w jakieś takie głębsze relacje, jakieś romantyczne i tak dalej, to po tym jak pierwsza relacja się skończyła szczególnie, bardzo to na mnie wpłynęło. Czułam się bardzo zawiedziona, bo zawsze zazdrościłam wszystkim, którzy mieli jakieś bliskie relacje przyjacielskie albo romantyczne i jak skończyła się moja pierwsza taka relacja, byłam bardzo zawiedziona tym, jak to wygląda, bo też sobie właśnie tak wszystko to idealizowałam. I właśnie rozmawiałam o tym w psychoterapii, że ja w ogóle chciałam się odizolować od związków, dlatego że nie da się komuś zaufać drugiej osobie w 100%. A potem na psychoterapii zdałam sobie sprawę, że ja nawet sobie nie mogę zaufać w 100% tak naprawdę. I to nie może być powód, jeżeli chcę zdrowo funkcjonować, żebym się odsuwała od innych ludzi.
Mhm. Emanuel, ty miałeś ten problem, prawda? I ty nie masz tego komfortu, żeby być weganką i nie możesz, a z drugiej strony nie możesz sobie pozwolić na izolację, prawda?
No. No tak, to jest prawda. No to tak, faktycznie jakbym miał się izolować, to zupełnie bym bał się wyjść z domu jeszcze trochę.
Znaczy, bo ty wiesz, co to jest, ty wiesz, z czym wiąże się izolacja, ty to znasz.
Jeszcze trochę bym się bał, jeszcze trochę bym nie umiał zagadać. Najbardziej bym się bał, że nie umiałbym zagadać jeszcze bardziej do ludzi. Że taka dzikość, bym gadał nie na temat, nie umiałbym tematu podtrzymać, bym nie gadał na bieżąco.
Bo niestety relacje trzeba trenować, to jest coś, co trzeba trenować.
To umiejętności tak żeby
To nie jest tak, że ta relacja spadnie z nieba, nagle się pojawia ten... Relacje trzeba trenować, kontakty z ludźmi trzeba trenować, czyli trzeba być w tym kontakcie. Żeby wejść w relacje, trzeba być w relacjach. Żeby złapać lepsze kontakty z ludźmi, najpierw trzeba być w kontakcie z ludźmi, prawda? To nie jest w ogóle prosty temat, bo Ja też oczywiście potwierdzam to, że nie wyobrażam sobie zamieszkać z kimś, kto by tutaj <laughs> mięso do domu przynosił i no. Znaczy nie wyobrażam sobie takiego głębokiego związku, prawdziwego z kimś, ale z drugiej strony przestrzegałbym przed takim radykalizmem, takim ucinaniem kontaktów.
Jeszcze na potęgę, jeszcze obsesyjnie by je jadł to w ogóle.
Nie każdy ma ten komfort, to też zależy kto jest w jakiej sytuacji życiowej, kim jest też tak jakby w hierarchii społecznej. Czy jest tą osobą, która, czy jest typem lidera, który narzuca i jest w stanie sobie tutaj, że się dostosują i sobie
No tak. Sposób bycia taki.
narzuci. Nie, ja żądam, ja chcę tylko weganina i nagle, kurczę, ma 10 kandydatów, którzy przeszli na weganizm i czy to jest typ takiego właśnie influencera, za którym idą ludzie, czy to jest osoba, która w ogóle zmaga się, żeby w ogóle mieć jakiekolwiek kontakty społeczne?
No bo nie weganie się skarżą, no bo nie weganie się skarżą, mówią, że właśnie, że narzucają weganie, że wielce taki mają żal o to.
Ja myślę, że to trzeba jakby case by case, tak? W jakiej ktoś jest sytuacji. Bo jeżeli to jest osoba, która ma skłonność do izolacji, skłonność do depresji, to
Znaczy, no i...
ona musi sobie narzucić reżim kontaktu z ludźmi.
Znaczy to ja mam trochę taką skłonność do izolacji i depresji, no ale też nie będę wchodzić w relację z kimś, kto mi nie odpowiada, tylko po to, żeby, bo tak nie wiem, bo tak wypada, żeby być w relacji, no ja tam
Nie, nie, nie wypada.
sama.
Chodzi o cel, chodzi o to, co jest swoim celem, tak? Bo...
No i też jakieś potrzeby też bliskości,
Znaczy, no mam taką potrzebę, ale aczkolwiek wolę być sama niż no, być z kimś, kto mi nie odpowiada. Jakby też nie mam takiej potrzeby, żeby być w związku za wszelką cenę, no.
no nie wiem, przytulanie.
Ale czy u ciebie to jest takie zero-jedynkowe, jestem w związku, nie jestem w związku, czy na przykład, bo ja na przykład, dla mnie to nie jest takie zero-jedynkowe, bo ja na przykład dopuszczam takie sytuacje, że no okej, nie jestem w związku, ale na przykład z kimś tam się spotykam, komuś tam się pozwalam gdzieś tam zaprosić, czy po prostu mam jakiś kontakt, tak? To nie jest dla mnie takie, jestem w związku, nie jestem w związku, po prostu...
Znaczy, no wiadomo, że to też przed wejściem w związek jest taki etap, no, randkowania, kiedy jakby nie jesteś jeszcze w związku, ale no randkujesz, że może coś z tego będzie, albo nie, no tam się... No to wtedy jest taki coś takiego pomiędzy, ale no nie wiem, no wydaje mi się, że jak się wchodzi z kimś w związek, no to się to no uzgadnia, tak? Tak, no nie wiem, jakby może, nie wiem jak w sumie, jak jest u innych, no może ja tak, może to wynika też z tego, że ja jestem w spektrum i ja muszę mieć jasno jakby też określone, czy to jest związek już, czy to jeszcze nie jest związek, tak?
Mhm.
No nie wiem, jak jest u innych, no.
Aha. Aha.
Czy to jest związek, czy nie jest związek, no tak trochę zastanawiało mnie to trochę też tak czasami.
Czasem nie warto tego dopowiadać, prawda? Bo czasem zależy, co jest czyimś priorytetem. Jeżeli nie jest najwyższym priorytetem, moim na przykład nie jest najwyższym priorytetem wejść w związek, ale moim priorytetem jest zachować dobry swój stan psychiczny i
No tak, ale też chyba sprawia dobrze chyba dla psychiki robi, jeśli ktoś ma kogoś, do kogo może się przytulić nawet, że obok niego leży.
trzeba mieć kontakty z ludźmi, jakieś tam życie towarzyskie, nawet naciągane. My często podobno nie doceniamy takich mało istotnych kontaktów.
No tak, ale że właśnie to jest.
W ogóle powszechnie nie doceniamy. Bo powszechnie właśnie podchodzimy, że to albo jest wielki związek, albo nie ma nic. A nie doceniamy, a tak naprawdę dla naszej psychiki funkcjonowania i perspektyw w ogóle, przyszłych perspektyw wejścia w związek, szalenie ważne są takie sympatyczne kontakty.
No tak, ale nawet chodzenie za rękę.
To, że nie, ktoś ci nie powie zaraz kocham cię, ale ktoś ci powie lubię cię. O, Kasiu, jak pięknie dzisiaj wyglądasz.
No tak.
I dla psychiki to ma, po prostu to jest niebo a ziemia, to kolosalne ma znaczenie.
No tak, to jest różnica, bo jest dyma siedzenia w czterech ścianach tylko.
Tak, najgorsze to jest tak, że nie spotkałam nikogo wartościowego, kogoś, kto spełnia moje oczekiwania, to w takim razie nie idę, z nikim się nie spotkam, nie pójdę na imprezę, nie pójdę ten, bo to jest najgorsze, co może być, tak?
A że potem człowiek myśli tak. Potem taki człowiek myśli, że jest porażką.
No, to jest najgorsze. Po prostu jak nie ma takiej osoby, o jakiej marzę, to mimo wszystko staram się jakieś tam mieć to życie towarzyskie, czy... No, to jest bardzo, bardzo ważne.
No jest.
Ty Daracha, nie masz z tym problemu, bo po prostu masz chłopaka, tak? Czy oprócz tego też sobie cenisz w ogóle jakieś tam życie towarzyskie? Ty chyba chodzisz gdzieś na imprezy, prawda? Tak czasem tam gdzieś widzę, że gdzieś tam tańczysz, gdzieś tam jesteś w jakichś klubach, tak?
Tak, też ostatnio się zintegrowaliśmy właśnie pod tym kątem z warszawskim środowiskiem wegańsko-aktywistycznym, że sobie tam urządzamy jakieś wspólne sylwestry, Halloween i tak dalej. A jeżeli chodzi o takie kontakty z nieweganami, takie po prostu zwykłe kontakty jakieś w szkole czy gdziekolwiek indziej, to ja z natury jestem uprzejmą osobą i nie wyobrażam sobie jakby inaczej podchodzić do drugiego człowieka.
Aha.
Ja wiem, że z tyłu głowy, że te osoby przyczyniają się do krzywdy zwierząt i nie jest to najbardziej komfortowa świadomość, ale mimo wszystko po prostu taka jestem.
Mhm.
Tak pamiętam, że po tych, miałam takie długie okresy, że większość czasu spędzałam sama ze sobą, bo nocne modlitwa w pokoju i tak dalej. I nawet taka krótka rozmowa, nie wiem, 10-minutowa, 5-minutowa z kimś, to był taki oddech po prostu, mimo że ja nie jestem jakaś mega ekstrawertyczną wręcz społeczną, to nadal potrzebuję tych kontaktów i to było podczas tej izolacji jak taki oddech, porozmawianie z kimś po prostu.
Mhm.
Jak powietrze takie do oddychania.
Ja wam powiem, dla mnie kiedyś było tak... Mhm.
Dla mnie kiedyś było taką sytuacją, która bardzo wiele mi powiedziała, bo ja się kiedyś izolowałam, to akurat w moim przypadku to miało takie podłoże też religijne, bo chciałem w przeszłości zamierzchłej się krzykowałem do zakonu kontemplacyjnego, czyli takiego w izolacji, gdzie nie ma, się nie rozmawia, pustelniczy, nawet chciałem być w ogóle, chciałam wtedy, jako kobieta chciałam zostać pustelnicą i się izolowałam od społeczeństwa, zresztą czułam, że mnie nic nie łączy ze społeczeństwem. Wtedy totalnie mnie nic nie łączyło ze społeczeństwem, bo chciałam się całkowicie odciąć i żyłam w takiej odcięciu. Bardzo źle się to dla mnie psychicznie skończyło, bo to jest po prostu tak ciężko, to wpędza w tak ciężką depresję, taką właśnie taką samobójczą, że już tylko człowiek tylko marzy, żeby umrzeć. I wiecie, co wtedy się stało? Wyobraźcie sobie, że potem poszłem do fryzjera. I ta fryzjerka, ona mi tu myła głowę i ja odpłynąłem tam przy tej umywalce. Poczułem, o Boże, jak mi brakowało ludzkiego dotyku, że mi jakaś kobieta tu po głowie głaszcze, że tu mi Jezu!
O. No.
Po prostu ja poczułem cały dramatyzm tej izolacji i nagle poczułem, to w ogóle to nieważne, to w ogóle to nie chodzi o jakieś wartości, że tam po prostu przypadkowa osoba, jakaś przypadkowa fryzjerka, nie obchodzi o mnie jej poglądy, kim ona tam jest. Ona dotyka mnie tu delikatnie, mnie tu...
Nawet te imprezy przytulania, te przytulaczki.
Tak, mieliśmy po prostu przypadkowa osoba, dotyk, bliskość i ja po prostu tam odpłynąłem i ja poczułem, że no nie da się przeżyć w tym świecie, funkcjonować bez nawet przypadkowych kontaktów, przypadkowej takiej czułości, dotyku, dotyk fryzjerki, kurczę.
No są takie imprezy właśnie.
Tak, że właśnie przytulaczki, że ludzie przychodzą po to, że się poprzytulać, bo to ma po prostu mega, mega znaczenie.
Dotyku przytulania, no.
Ale tak jak ty powiedziałeś, nawet 5-minutowa rozmowa z kimś, przypadkowy dotyk przypadkowej osoby i to po prostu to jest niebo a ziemia dla naszego funkcjonowania.
To wystarczy i to nawet nie trzeba intymności.
No, ale tak, zwykły dotyk, czy masaż, czy zwykłe jakieś tam, no. Tak.
Ja długo bardzo nie mogłam się pogodzić z tym, że ludzie są takimi istotami, które są no właśnie społecznymi istotami, które potrzebują tego kontaktu z drugim człowiekiem i bardzo ubolewałam nad tym, że moje samopoczucie jest jednak zależne od innych. No i podejrzewam, że gdybym teraz nie była w związku, nadal bym nad tym ubolewała, że no, moje uczucie dobrostan są zależne od innych, ale no pewnie starałabym sobie się z tym poradzić.
No. No.
No, się chyba trzeba.
Mhm.
Dara, no po prostu jesteśmy zwierzętami stadnymi i ten kontakt jest bardzo ważny, a właśnie szczególnie jak się jest młodą osobą. Mi się wydaje, że to jest bardzo ważne, ale ja już na przykład jestem na takim etapie, że na przykład właśnie te kontakty z rodziną, na przykład jakieś tam uroczystości rodzinne czy tak dalej, wiem, że jest mięso, no to Nie chcę po prostu, nie? I to jest jakby izolacja, nie? Także niestety wybrałem taką drogę, ale ja rozumiem to na przykład, że jakby można być weganem, takim etycznym abolicjonistą i jednak się spotykać z tymi nieweganami, no bo jednak potrzebujemy tych kontaktów, nie? Dlatego ja się cieszę trochę, że trafiłem do tego aktywizmu, bo jak to kiedyś właśnie z Darą byliśmy kiedyś na Woodstocku i tam rozmawiałem z taką dziewczyną, która teraz działa w tym mieście i ona powiedziała, że w życiu nie widziała tylu wegan naraz. I właśnie to jest takie fajne właśnie, że to jest z tym aktywizmem, że można poznać osoby wyznające te same wartości i jak się popatrzy, to nas trochę jest, jakby nie było, że mnie to cieszy, nie? Że tak jest, nie?